Yo, z tej strony Szpak, a dzisiaj omówimy Eurowizję. Jak pewnie wiecie, niedawno był konkurs piosenki Eurowizji, a jak są jakieś ważniejsze wydarzenia, to lubię sobie je śledzić. Jak oglądałem to wszystko, to czułem się mniej więcej tak, więc rak był ze mną podwójnie silny. Konkurs ten w obecnym roku wygrała Ukraina ze swoją patriotyczną piosenką, która w porównaniu do innych utworów kontrastowała swoją tematyką. Drugie miejsce zajęła Australia, co jest kurwa śmieszne, chociażby patrząc na nazwę samego konkursu, no ale nic. Dami Im zaśpiewała bardzo ładnie, więc się nie będę czepiał. Zanim przejdę do sedna, czyli do zwycięstwa Ukrainy, wiecie, że koszt SMS-a, by zagłosować na dany kraj w Polsce, wynosił 3 zł i 69 groszy? <laughs> 69. A gdzie indziej znacznie mniej. Na przykład w Niemczech koszt SMS-a to równowartość 88 groszy, więc nie za bardzo szczędzono na odczuciu sprawiedliwości i gry fair play, jaką szczyci się Eurowizja. Natomiast co do utworów, to wiem, o gustach się nie dyskutuje. Jeden będzie trzepał sobie do Mozarta, a drugi będzie balował przy piątej osiemnastce. Więc nie widzę tutaj powodu, by hejtować telewizów, że głosowali na jakieś totalne gówno. Choć i tutaj polityka wgryza się jak Gesslerowa w parówki, albowiem sporą rolę odgrywa sympatia do danego kraju, jak i liczebność obywateli danego kraju zamieszkujących obecnie na obczyźnie. Przez wzgląd na co wymieniają się oni punktacją ze swoimi przyjaciółmi. Jak Rosja Ukrainie, tak Estonia, Białoruś czy Armenia Rosji. Turcja często otrzymywała głosy od Niemiec, Holandii, Belgii, Francji, Wielkiej Brytanii czy Azerbejdżanu albo na odwrót. Irlandia głosowała na przykład na Litwę i Polskę. Jury również wydaje się być podatne na polityczne igraszki. Reprezentacja Niemiec nie wypadła najgorzej na tle innych uczestników, chociażby pod względem wokalnym Jamie Lee na pewno przewyższała chociażby taką Francję, która zajęła 6. miejsce. Tekst Amira, jak i samo wykonanie, czyli tego gościa z Francji, niczym nie różni się od takiego typowego radiowego przeboju, który przemija po 2 miesiącach i nikt już go kurwa nie pamięta, zaś Jamie Lee w sposób całkiem ciekawy opowiada o wartości życia oraz wspaniałych początkach nowego. No i głos ma bardzo ładny. A które miejsce zajęły Niemcy? Ostatnie. Dlaczego? Bo uchodźcy, bo polityka, bo kurwa wszystko, tylko nie to, co powinno być w tym kurwa najważniejsze, czyli głos i wykonanie. Kolejny żart to jest 25. miejsce Czech. Pod względem techniczno-wokalnym piosenka była wykonana naprawdę dobrze, miała jeden z najciekawszych tekstów i na pewno tak niskie miejsce nie było zasłużone. Teraz Polska z naszym reprezentantem Michałem Szpakiem. Wszystkie portale trąbią o kontrowersji ze względu na 8. miejsce, które wcale nie jest takie niskie. Ja wiem, wiele osób może go nie lubić i w sumie to się im nie dziwię.
Happy birthday to you,
Ale ja mam to w piździe, jak on wygląda, czy lubi w dupę, czy nie, czy cokolwiek innego, bo sam o nim niewiele wiem. Dla mnie liczy się tylko to, jak zaśpiewał, a zaśpiewał bardzo dobrze. Mówcie sobie, co chcecie. Są tam jakieś pogłoski, że jego utwór to plagiat innego, na Wikipedii nawet jest wzmianka o tym, ale patrząc na obecną scenę muzyczną, to jakby się dokładniej przyjrzeć, to wszystkie te utwory brzmią podobnie, więc who cares. I teraz przejdę do meritum, do tego, co mnie po prostu wkurwiło, bo jak pewnie wiecie, mnie wkurwia bardzo wiele rzeczy. Wygrana Ukrainy, Jamala czy Jamala.
Chcę, to co moje jest moje, co jara mnie, w razie co, nie wiem przecież jak i gdzie.
Nie, kurwa, nie ten Jamal. Jamala czy Jamala ze swoją patriotyczną piosenką o losach Tatarów krymskich podczas II wojny światowej wysiedlonych z kraju w 1944 i sytuacji na Krymie z 2014 roku. Pominę już kwestię średniego głosu, który można usłyszeć pewnie z 10 razy w jakiejkolwiek edycji X Factor i na tle innych uczestników wygląda po prostu mizernie. Bardzo mnie wkurwia, kiedy jestem zmuszony być świadkiem wykorzystywania krzywd ludzkich na rzecz tak bezczelnej próby wybielenia zakropionego krwią wizerunku. Proponuję za rok wystąpić z odświeżoną wersją Roty, albo nie, Wojenki, ma bardziej chwytliwy beat. To jest po prostu pierdolone polityczne dno. Stonoga, proszę cię, bo nie wytrzymię zaraz.
To jest dramat, kurwa.
Dzięki za oglądanie. Peace, yo.